Witajcie. Czwartek po godzinie szesnastej jest w tej chwili. Wczoraj wieczorem zobaczyłem tutaj u niego dwa samochody na sprzedaż. Chciałem wam je dzisiaj po pracy pokazać. Przyjechałem na plac. Rozczarowanie. Obydwa dzisiaj się sprzedały. Jeden to był Mondeo, wersja Titanium, rok dwunasty. Z pierwszej ręki. Miał sto sześćdziesiąt parę tysięcy przejechane. Czarny w kombi. siedem dziewięćset, rok dwa tysiące dziewiąty, sto trzydzieści sześć koni, dwa litry, sto czterdzieści sześć przejechane, skrzynia manualna, diesel, piąty, dwudziesty drugi przegląd, Kuga Titanium, napęd na cztery, pół skóra, felgi dziewiętnastki. Tutaj ptak go troszeczkę ubrudził i na aucie zauważyłem tylko takiego wgniotka na całej karoserii. Tak jak wam mówię, Mondziak z roku dwunastego, z pierwszej ręki, z niewielkim przebiegiem, za sześć tysięcy euro poszedł w wersji Titanium, sto sześćdziesiąt trzy konie. Tu na zderzaku ma leciutkie zadrapania jeszcze. A drugie auto to był Outlander z roku dziewiątego, dwa dwa diesel, sto pięćdziesiąt sześć koni. Też pierwsza ręka, niecałe sto siedemdziesiąt przejechane. Za cztery siedemset pięćdziesiąt był Bordeaux Metallic. Zniknęły oba dzisiaj te samochody. Tak jak wam wspominałem ostatnio na nagraniach, nie wiem co się tu dzieje, ale auta znikają w ekspresowym tempie, jak coś jest przyzwoitego, z pierwszej ręki przeważnie, z przebiegiem niecałe dwieście, znika ekspresowo. pięć tysięcy euro, rok trzynasty, osiemdziesiąt sześć koni, jeden cztery, sto trzydzieści pięć przejechane, manual, benzyna, nowy przegląd, Roomster Active Edition, klima, przegląd nowy. Niestety pracuję, jak nie pracowałem, miałem urlop, nic ciekawego się nie pojawiało. Teraz jak przeglądam czasami oferty, coś się pojawi, ale niestety jestem w pracy, nie mogę się wyrwać, nie powiem przecież pracodawcy, słuchaj, muszę uciekać, bo chcę zobaczyć samochód, bo się pojawił na sprzedaż. Są tutaj handlarze, pełno takich, co zajmują się handlem samochodami, tylko z tego żyją, całe dnie nic nie robią. No i wiadomo, jak to jest, oni na miejscu zawsze są pierwsi. Także jest to wyścig szczurów, żeby dorwać coś dobrego, zwłaszcza od prywatnego, z pierwszej ręki, z ogłoszenia.
siedem tysięcy, rok dwunasty, sto szesnaście koni, jeden sześć, diesel, sto dwadzieścia pięć przejechane, skrzynia manualna, nowy przegląd, Mazda piątka, Center Line, siedmioosobowa, przegląd nowy. Jesteśmy w Norymberdze, firma nazywa się Autobazar. Mają też na swojej stronie człowieka, który rozmawia po polsku. Jeżeli by Was coś zainteresowało, linka znajdziecie pod filmem. Będziecie mogli się kontaktować osobiście. Kia Ceed w kombi. Ceed w kombi pięć tysięcy euro za rok dwunasty, dziewięćdziesiąt koni, jeden sześć, sto osiemdziesiąt cztery przejechane, manual diesel, ósmy, dwudziesty pierwszy przegląd, pierwsza ręka serwisowany, dziewięćdziesiąt koni, słuchajcie, słabeuszek, ale jeden z najbardziej trwałych silników, prostych silników. Tu jak widzicie gdzieś przyhaczył. Turbina o stałej geometrii, łańcuch rozrządu, porządny łańcuch, a nie takie łańcuszki jak teraz robią. I brak dwumasy. Także jest to na pewno plus, jeżeli coś by wystąpiła jakaś usterka, usuniecie ją o wiele taniej. Tu ma B M W piątkę w kombi w automacie. Cena pięć tysięcy pięćset za rok szósty, sto siedemdziesiąt siedem koni, dwa i pół, sto sześćdziesiąt siedem przejechany automat, benzyna, ósmy, dwudziesty pierwszy przegląd. Touring, Touring mit Automatic, czyli w automatycznej skrzyni biegów. Nawigacja Takert z trzema wykrzyknikami. Takert to znaczy, że w silniku coś stuka. Takern to jest brzęczenie, stukanie, czyli jakieś problemy wystąpiły w silniku. Odpuszczamy ją sobie, bo może być drogo. Tutaj klamka trochę wypłowiała, jak widać w renówce. Skóra bordowa w środku. Lampy lekko przyblaknięte. Nie wiem, czy da się to spolerować. W kabriolecie z nowym przeglądem. Tutaj klamka wygląda podobnie. cztery tysiące, rok szósty, sto sześćdziesiąt trzy konie, benzyna sześćdziesiąt, przejechane, skrzynia manualna, nowy przegląd, druga ręka, skóra czerwona, uturbiona dwulitróweczka, dobry silnik nadający się do chipowania, do modyfikacji, sześćdziesiąt tysięcy przebiegu, niewiele, o ile jest wszystko w niej sprawne, spory bagażnik po złożeniu dachu. I powiem Wam, że na stronie sprzedawcy jest wystawione, z tego co pamiętam, poniżej trzech tysięcy euro ta Meganka w turbo.
Przebieg sześćdziesiąt. Jest szansa, że ten samochód jeszcze Wam posłuży. Fiestka. Zobaczmy sobie cenę. pięć tysięcy, rok dwunasty, dziewięćdziesiąt cztery przejechane, osiemdziesiąt dwa konie, tysiąc dwieście pojemność, benzyna, nowy przegląd. Z drugiej ręki klima, nowy przegląd. Jeżeli coś namieszam, nakręcę, narozrabiam, słuchajcie, wybaczcie mi, ale tak jak Wam mówię, jestem prosto po robocie, żeby Wam coś zmontować. Nawet nic nie zdążyłem zjeść. Mówię, póki jeszcze widno, za pół godziny pewnie zacznie się ściemniać. Mówię, wyskoczę, pyknę Wam jakieś nagranko, żebyście mieli podgląd, co się tutaj dzieje. Granice niby kwarantanny, zaostrzenia porobili jakieś, a samochody znikają ekspresowo. pięć tysięcy za rok dziewiąty, osiemdziesiąt koni, sześćdziesiąt cztery przejechane, pierwsza ręka Innovation, benzyna, nowy przegląd. Tutaj jakby troszeczkę lakier wypłowiał przy listwie. Korsinka generalnie wygląda nie najgorzej. Tutaj jakoś też się coś łuszczy. Meriwkę tutaj mają też. Można się targować, negocjować. Po to są te ceny. Tak jak Wam wspominałem, jeżeli auto serwus, jeżeli auto zabieracie na eksport, zawsze jest coś taniej. Na Niemcy sprzedają przeważnie auta z gwarancją. Nawet nie chcą sprzedawać bez gwarancji samochodów tutaj na miejscu. W razie jakiejś draki, wiadomo, auta sprawdzają, oglądają, ale nie są w stanie ich prześwietlić, a są to używane samochody. Zawsze może się coś wydarzyć. Nigdy nie wiadomo, co w aucie siedzi. Dzisiaj jeździ, jutro stanie ci na drodze i po ptokach, słuchajcie. Tym bardziej te nowsze auta mają tyle sterowników, czujników, różnych gadżetów w środku, że mogą się wysypać w każdej chwili. cztery siedemset pięćdziesiąt, rok dziesiąty, sto siedemdziesiąt siedem koni, dwa litry, dwieście czterdzieści siedem przejechane diesel, pierwszy, dwudziesty drugi przegląd. Navi, felgi osiemnastki B M A. Ciekawe, czy był w niej już wymieniany rozrząd. Jak wiadomo, z tego rocznika rozrządy były z tyłu w silnikach. Jeżeli wystąpią problemy z łańcuchem jakiekolwiek, trzeba będzie wywalać silnik. Tu jest przygnieciona.
Wygląda, w sumie prezentuje się fajnie ta B M A. Ma parę uszczerbków, trzeba by ponegocjować. Passat, tutaj przyuważyłem, że też drzwi, błotnik i tak jak widzieliście, tutaj na drzwiach jest obcierka. Passat cztery siedemset, rok ósmy, sto dwadzieścia dwa konie, jeden cztery, sto czterdzieści jeden przejechane, manual, benzyna, szósty, dwudziesty pierwszy, przegląd, wersja Comfort Line, z drugiej ręki Passat jeden cztery T S I silnik, purchelek na Passacie. Słuchajcie, ja chyba wiem, gdzie te samochody się podziewają, gdzie czasami na plac wchodzę i nagle zrobiło się połowę miejsca więcej na placu. Widziałem ostatnie dni, jak wracam z pracy, widziałem ciężarówki, takie najazdówki, co zabierają po siedem osiem aut. Wszystko na ukraińskich, rosyjskich, litwińskich, rumuńskich tablicach. Słuchajcie, przyjeżdżają, zabierają od razu siedem aut, przyjeżdżają w cztery ciężarówki, więc jeżeli wjeżdżają na plac i zabierają trzydzieści samochodów, wiadomo, cenę wynegocjują dużo niższą i automatycznie trzydzieści aut z placu znika. Całe transporty jadą i powiem Wam, że nie kupują najtańszych aut, raczej takie celują siedem dziesięć tysięcy euro. Rok, e, przepraszam, osiem tysięcy euro, rok czternasty, sto szesnaście koni, jeden sześć, sześćdziesiąt trzy przejechane, benzyna, nowy przegląd. Z pierwszej ręki przebieg sześćdziesiąt trzy tysiące kilometrów, Astra, rok czternasty, wolno ssący silnik, sto szesnaście koni, zwykła, prosta i niezawodna konstrukcja, z tego co mi wiadomo, Eco Tech silniczek. Jakby dobrze ponegocjował, myślę, że z tego auta miałby jeszcze radochę. Superb, jak widać, maska, coś jakby spadło coś tu na maskę. Tutaj ma leciutką przycierkę, felgi oczywiście, jak to w Niemczech, przydrapane. Inaczej być nie może. Cena dziewięć tysięcy, rok trzynasty, sto czterdzieści koni, sto dziewięć przejechane, manual, diesel dwa litry. Wersja Family z pierwszej ręki, serwisowana. Skoda. Tak jak Wam pokazałem, przycierka też tutaj na zderzaku. Trzeba by coś się tutaj ponegocjować dosyć mocno.
Coś by się jeszcze tutaj, jak widzicie, ryski na aucie, parę drobiazgów. Drzwi, nie wiem, czy ktoś w garażu otwierał, poobijał.
Это заткнешь там или...
No i kupa ptasia na samochodzie. Gratis. Tu panowie oglądają. Nie chcę wam pokazywać. Ma też tutaj, jak widzicie, kilka busów. Sprawdźcie sobie na jego stronie. Stoi jakiś Vito, stoi Peugeotik, stoi Ford, z tego co widzę, Transit. Także zobaczcie sobie na jego stronie te samochody. Za chwilę będzie ciemno, więc sprężamy się. Wolwucha. Wolwucha w skrzyni manualnej na półskórach. <clears throat> Sorki. czternaście pięćset, rok szesnasty, sto dwadzieścia koni, dwa litry, sto trzydzieści przejechane, manual, diesel, nowy przegląd. Wersja V siedemdziesiąt, linie Classic, serwisowana, nawigacji, nawigacja i odprysk, jak widzicie, na szybie. Więc na szybę wypadałoby, żeby coś opuścili z ceny. Oponki jeszcze względne. Tak to wygląda w środku. Z tyłu leciutko zderzak poobijany, jak widzicie. Mają tutaj też Dacia Logan, widzę, M C V. Cena siedem tysięcy, rok szesnasty, dziewięćdziesiąt koni, sto dwadzieścia cztery przejechane, manual, diesel, nowy przegląd. Z pierwszej ręki serwisowana M C V-ka w silniku jeden pięć D C I. Pierwsza ręka. Dosyć tanie auto, dosyć świeże auto, spore i pakowne. Jeżeli komuś znaczek na masce nie przeszkadza, kijanka, kijanka, przytarty leciutko zderzak. Tutaj widzę, ruda troszeczkę już ją bierze. Na zderzaku na dole, jak widać, przyciereczka. Tutaj lekkie obicie. Coś do negocjacji się na pewno na niej, słuchajcie, znajdzie.
Zobaczmy sobie, pierwsza ręka, mało kilometrów, ma opis. pięć siedemset pięćdziesiąt, rok dziesiąty, sto dwadzieścia pięć koni, jeden sześć, sto osiem przejechane. Manual, benzyna, nowy przegląd. Serwisowana kijanka. Wiadomo, pięć siedemset pięćdziesiąt. Myślę, że jakby go dobrze przycisnął auto na eksport, poniżej piątki by zszedł. Myślę, że tysiaka by tutaj z niej urwał. Ci, co oglądają moje nagrania, wiedzą, że ona tutaj już jakiś czas stoi, więc jeśli ktoś śledzi mój kanał, doskonale wie, które auta dłużej stoją na placach. Też Wam o tym przypominam. A jak coś stoi dłużej, wiadomo, że szansa do wyrwania taniej jest dużo większa. sześć i pół, rok trzynasty, dziewięćdziesiąt pięć koni, jeden sześć, osiemdziesiąt pięć przejechane, skrzynia manualna, diesel, nowy przegląd. Wersja B-Max Sync Edition. Serwisowany, podgrzewane fotele. B-Maxik dziewięćdziesiąt pięć koni. Najsłabszy dieselek sto dwadzieścia, chyba były najmocniejsze. Spokojnie można go sobie chipem dłubnąć. Cena sześć i pół tysiąca. Peugeotik. Pytania były o dostawcze. osiem tysięcy pięćset, rok dwunasty, sto dwadzieścia koni, jeden sześć, dziewięćdziesiąt cztery przejechane, skrzynia manualna, benzyna, nowy przegląd, wersja T P, Outdoor, dziewięćdziesiąt dwa tysiące kilometrów. Oni tutaj mają dobrą reputację. Firma na rynku jest od ponad trzydziestu lat, więc jeżeli by odwalali, słuchajcie, manianę, to myślę, że już by dawno poszli z torbami. dwa litry C D T I, Antara Opel. Sprawdzimy zaraz sobie cenę za nią. Zamknięta, a psztyczki wystają, jakby była otwarta. Już by Nygus swoje dupsko posadził, chętnie do środka się przymierzył. Tu jak widać maska lekko przygnieciona. Nie chcę też Wam za bardzo szczegółowo tutaj wszystkiego oglądać, bo byśmy stąd nie wyszli z tego autohandlu. A zaczyna się powoli ochładzać. Fotel kierowcy na narożniku, jak widzicie, skóra przytarta.
Cena siedem tysięcy. Rok dziesiąty, sto pięćdziesiąt koni, dwa litry w automacie, w dieslu, nowy przegląd. sto sześć przejechane. Kosmo, napęd na cztery. Skóra, automat. Słuchajcie, co do tej skóry, co teraz montują w sam-, montują w samochodach, to już wam wspominałem, że nie wiem, bardziej ta skóra przypomina ceratę, jest twarda, niewygodna w siedzeniu, jakaś taka nieprzyjemna i nawet jak się popruje, to spod schodu, spod spodu wychodzi taka jakby siatka. Siedem siedemset, rok czternasty, sto dziesięć koni, jeden pięć, automat diesel, sto czternaście przejechane, nowy przegląd, Scenic Limited, nawigacja, serwis, jeżeli gdzieś coś namieszam, nakręcę, sorki, ale tak jak wiecie, nagrania wszystkie są w całości, filmików net, nie, nie tnę. Znów bym się zaciął, słuchajcie. Czasami mi się zdarza, jak za dużo chcę powiedzieć, planuję sobie w głowie naprzód, co chcę wam dodać od siebie. Mam tu ulicę głośno. Altea, Altea pięć tysięcy euro. Rok dziewiąty, sto dwa konie, stówka przejechana, skrzynia manualna, benzyna jeden sześć, pierwsza ręka serwisowana, wersja reference. sto dwa konie, silnik M P I, rok dziewiąty i stówka przelatana. Ma parę malutkich obciereczek, ale często pytaliście mnie o te silniki sto dwa konie. Zapytania były o Oktawie, o Golfy. Parę małych przycierek i taki mały wskaźnik od Nygusa. Przebieg niewielki, silnik niezawodny. Jakiś czas już tutaj ona stoi. Taki cynk ode mnie, więc jeśli kogoś zainteresuje, czwóreczka, jeżeli jest technicznie sprawna i odjazd. siedem i pół, rok czternasty, sto dwadzieścia osiem koni, jeden sześć, sto dwadzieścia cztery przejechane, skrzynia manualna, diesel, nowy przegląd, pierwsza ręka, C R D I, serwisowany Hyundai i trzydzieści. Ryska jak widać na drzwiach. Hyundai dobre samochody, Kia tak samo dobre samochody. Jak wiadomo, przejęli projektantów z B M W, z Audi. Oni teraz projektują auta.
W sumie auto koreańskie, a inżynierowie niemieccy. cztery siedemset za wersję Cosmo, rok siódmy, sto dwadzieścia koni, benzyna Astra, skóra, serwis, sto dwadzieścia przejechane. No i za chwileczkę kończymy. Resztę, co ma na sprzedaż, sprawdźcie sobie w internecie. Linka będziecie mieli pod filmikiem. B M A na półskórach, w manualu. dziewięć tysięcy, rok dwa tysiące siódmy, dwieście siedemdziesiąt dwa konie, trzy litry, sto osiemdziesiąt pięć przejechane, manual, benzyna, nowy przegląd. Nawigacja, dwieście siedemdziesiąt dwa konie, felgi osiemnastki. Nie wiem, czy tu jest brudna, tak jakoś troszeczkę jakby lampy przyblaknięte w B M-ie. Słuchajcie, te komentarze czasami, że ma mały przebieg, a skóra wygląda, jakby miała pięćset. No niestety taka jakość jest teraz materiałów używanych w środku. Tak się teraz auta robi. Praktycznie każde obszycia boków w samochodach nowszych, co widzę, gdzie jest półskóra, popękane, to wszystko rozłazi się. Przeważnie w renówkach to widzę. Pierwsza ręka Lancer osiem tysięcy, rok dwunasty, sto siedemnaście koni, jeden sześć, osiemdziesiąt sześć przejechane, manual, benzyna, nowy przegląd, wersja Invite z pierwszej ręki, przebieg osiemdziesiąt sześć, rok dwunasty. Auto wygląda ładnie w sedanie. Przeważnie trafiają się tu w hatchbackach. Szkoda, że nie jest to wersja sto czterdzieści trzy konie jeden osiem, bo wtedy może bym się nią zainteresował. Tu stoi mój Coltino od siedmiu lat. Niezawodny, ani razu mnie nie zostawił. pięć siedemset pięćdziesiąt za E O S a. I zobaczmy sobie tutaj ostatni samochód i uciekamy. Focus T D C I. Sprawdźmy, czy jest to jeden sześć czy dwa litry. Leciutkie przyciereczki na samochodzie.
Szyby zaczynają, jak widzicie, parować. W dzień słońce świeciło, w tej chwili się szybko ochłodziło. Auta były nagrzane, więc parują w środku. trzy tysiące, rok dziewiąty, sto dziewięć koni, sto siedemdziesiąt osiem przejechane, manual diesel jeden sześć, wersja turnier, style serwis. Taki ma Focus opis, rok dziewiąty, jeden sześć, silnik sto dziewięć koni, koncern P S A, silnik w środku siedzi H D I. I to by było, słuchajcie, na tyle. Lajkuj, komentuj, udostępniaj. Kto łapę w dół daje, temu nie staje. Nie pisz głupich komentarzy, bo ostatnio musiałem parę osób znów zblokować. Pozdrowionka, do usłyszonka. Nygus, hej, mi to bez kartki na tablicach chyba nie jest na sprzedaż. Pozdro.